Wszyscy kiedyś przeżywaliśmy stan, jakim jest zakochanie i nie ma wątpliwości, że jest to niesamowite uczucie. Kiedy patrzymy na świat poprzez różowe okulary, wszystko wydaje się nam weselsze i w swoim naiwnym zapatrzeniu bardziej żywe. Jednak czym właściwie jest zakochanie? Samo to zjawisko wiąże się z uczuciem fascynacji względem drugiej osoby, a elementy, które temu sprzyjają, to m.in. uniesienie emocjonalne, siła podniecenia, cechy osoby, która nam się podoba. Przyjrzyjmy się temu nieco bliżej. Zakochanie można porównać do wyrazistego odrealnienia osoby, z którą zaczynamy się spotykać. Nie zauważamy jej wad i idealizujemy ją. A wszystko to jest spowodowane tym, że nasz mózg na tym etapie jest zalewany dopaminą, która osłabia obszary nerwowe odpowiedzialne za czujność. Hormon ten daje nam wielkie pokłady pozytywnej energii i to właśnie dzięki niemu odczuwamy tęsknotę za osobą, która wzbudziła w nas zainteresowanie. Według kanadyjskich terapeutów stan ten może trwać od 2 do ponad 4 lat. Statystyki pokazują, że istnieje zależność pomiędzy wiekiem zakochanych a ilością uwalnianej dopaminy w organizmie. Im młodsi jesteśmy, tym krócej trwa cały ten proces, ale w zamian za to jest on przeżywany intensywniej. Ważnym aspektem są także różnice pomiędzy mężczyznami a kobietami. W końcu nie bez powodu mężczyźni są z Marsa, a kobiety z Wenus. Jednak co się za tym kryje? Żyjemy w stereotypowym społeczeństwie i jesteśmy wychowywani w oparciu o kulturę definiującą konkretne wzorce kobiecości oraz męskości. Biorąc pod uwagę inną gospodarkę hormonalną, trudno byłoby zaprzeczać, że różnice biologiczne, psychologiczne i płciowe nie mają na nas wpływu. Kobiety niemal od zawsze nastawione były na wychowywanie rodziny oraz jej bezpieczeństwo. Taki już jest ich instynkt. Z tego względu kobieta uważana jest za opiekuńczą i delikatną. Z kolei mężczyźni byli kształceni na twardych i dzielnych, a okazywanie emocji było uznawane za słabość. Dlatego są oni postrzegani jako odważni, silni i pewni siebie. Społeczeństwo nie ułatwia wychodzenia z ról przypisanych danej płci. Zachowania zgodne ze stereotypem są akceptowane i uznawane za naturalne. Te, które są sprzeczne ze standardowymi wzorcami, często są oceniane negatywnie. Właśnie te podstawowe różnice mogą prowadzić do różnego rodzaju nieporozumień oraz konfliktów związanych z pewnymi oczekiwaniami względem drugiej osoby. Na co zwracamy uwagę podczas pierwszego spotkania i co zapada nam w pamięć? Siła pierwszego wrażenia jest ogromna. To właśnie ten jeden moment na początku znajomości może sprawić, że zapamiętujemy się wzajemnie w określony sposób.
Wielu z nas wydaje się, że jest to mało istotna kwestia z racji tego, że przecież komunikujemy się za pomocą języka i wypowiedzianych słów. Być może sami nawet nie zdajemy sobie z tego sprawy, ale słowa przekazują tylko 7% wysyłanej do nas informacji. Brzmienie naszego głosu jest równe 38%, aż 55% to mowa naszego ciała. Co ciekawe, informacje, które ludzki mózg dostarcza w trakcie kilku pierwszych sekund od poznania, zostają zakodowane w naszej podświadomości na bardzo długo. Trudno też jest zatrzeć efekt pierwszego wrażenia, a jego zmiana wymaga miesięcy, a nawet lat świadomej pracy. Przy początkowym zafascynowaniu ogromną rolę odgrywają także podobieństwa. To właśnie one wydają się istotnym czynnikiem, który powoduje wzajemne zainteresowanie i ułatwia rozwój relacji. Jednak to pierwsze wrażenie skupia bądź odrzuca naszą uwagę od potencjalnych obiektów zainteresowania. A więc na czym koncentruje się nasza uwaga przy poznawaniu nowych osób? Oto najczęstsze odpowiedzi, jakich udzielają zapytani. Mężczyźni. Uśmiech, oczy, figura, osobowość, charakter, biust. Kobiety. Uśmiech, oczy, wzrost, osobowość, charakter, barki, dłonie. Wynika to z tego, że mężczyźni z perspektywy ewolucyjnej bardziej zwracają uwagę na cechy, które sygnalizują płodność i zdrowie. Natomiast kobiety na cechy, które sygnalizują bezpieczeństwo, dlatego dla kobiet wzrost będzie odgrywał istotną rolę, a w przypadku mężczyzn będą to figura czy biust. Ale tak jak widzimy, niektóre punkty są wspólne niezależnie od płci, na przykład uśmiech oraz oczy. Jednak w dzisiejszych czasach to osobowość odgrywa istotną rolę. Bez wspólnych tematów do rozmowy ciężko poznać tą drugą osobę, a bez wzajemnego poznania stworzenie relacji staje się utrudnione. Jak właściwie wygląda zakochanie u kobiet? Kiedy panowie starają się adorować kobietę, a nawet w późniejszym czasie myślą nad rozbudową relacji, ona spędza czas analizując każdą kropkę oraz przecinek z ich ostatniej wiadomości, często przesadnie to robiąc, jednak ma tym na celu upewnienie się, że jest to mężczyzna wart jej uwagi. Kobiety bowiem nie są tak podatne na uznawanie pociągu fizycznego i pożądania za wskaźnik miłosny. Choć oczywiście namiętność nie jest im obca, to czasem podświadomie myślą o wspólnej przyszłości z ich wybrankiem. Wielu z nas, to już niezależnie od płci, może teraz kręcić głową z niedowierzania, bo rozrysował nam się obraz, w którym panie nie dają się ponieść emocjom. Nic jednak bardziej mylnego. Na początku go od siebie odtrącałam, ukrywając zainteresowanie, ale potem sama zauważyłam, że chcę go poznawać coraz bardziej. Te niezwykle trafne słowa często krążą między myślami. Czasem kobiety same przyznają się, że odtrącają mężczyznę w obawie przed skrzywdzeniem emocjonalnym i przez to one także chcą ukazywać swoje prawdziwe uczucia względem ich osoby.
W 1970 roku przeprowadzono badanie, w którym około 25% mężczyzn i 15% kobiet stwierdziło, że doświadczyli uczucia miłości podczas pierwszych 4 randek. Wyraźnie wskazuje nam to, że kobiety są bardziej ostrożne w zakochiwaniu się w porównaniu do mężczyzn. Jak mają się sprawy w przypadku mężczyzn? Badania dowiodły, że to panowie zakochują się zazwyczaj znacznie szybciej niż robią to kobiety. Według psychologów mężczyźni posiadają w sobie pewną zależność. Jeżeli dana kobieta im się podoba, jest im z nią dobrze i w jej pobliżu czują się spełnieni, to po prostu uznają, że są zakochani, a w rzeczywistości za takim stanem rzeczy stoi głównie pożądanie. Według Kalifornijskiego Uniwersytetu szybka kochliwość panów sprawia, że częściej mają wrażenie, że ich uczucie nie jest odwzajemnione. Ponadto panowie nie są skorzy do tak głębokich przemyśleń tego, co się właśnie z nimi dzieje. Jak to powiedział Oscar Wilde, mężczyzna zakochuje się tak, jakby spadł ze schodów. To po prostu wypadek. Ewolucja uczuć ukierunkowała mężczyzn na przyjmowanie postawy związanej z zaangażowaniem się na rzecz konkretnej partnerki. Jest to pewnego rodzaju gra, w której staje się on podatny na działania pewnych zachowań i w związku z czym przejawia on gesty uwarunkowane właśnie dzięki nim. Można porównać to zjawisko do magika wykonującego sztuczki. Każda czynność oddziałuje na publiczność, więc powstaje wtedy oczekiwana przez niego reakcja. Właśnie tak natura kieruje męskimi zachowaniami. Wszystko wiąże się z ich podświadomością. Mowa jej ciała. Mowa ciała kobiety, trafnie zinterpretowana, może dostarczyć obserwatorowi wielu ważnych informacji na temat jej uczuć, myśli oraz opinii względem rozmówcy, nawet jeżeli nie zostały one wyrażone wprost. Pozwala odczytać intencje, a nawet przewidzieć konkretne zachowania. Kobieca mowa niewerbalna jest bogatsza i bardziej transparentna niż męska. To ona często stanowi dla mężczyzny podświadome zielone światło, równoznaczne z zaproszeniem do interakcji. Sygnały te zachodzą na poziomie nieświadomym, dlatego w zasadzie nie ma możliwości, aby całkowicie je ukryć lub zafałszować. W ciągu godziny kobieta potrafi przesłać nawet 35 sygnałów zapraszających do flirtu. Jednocześnie przeciętny mężczyzna musi odczytać co najmniej 12 z nich, aby zrozumieć, co nadawczyni ma na myśli. Oznacza to, że mowa niewerbalna może zostać źle zrozumiana bądź niezauważona całkowicie. Jednak należy pamiętać, że wraz ze wzrostem emocjonalnego zaangażowania zmienia się także katalog gestów. Czasem na przemian przyciąga i odpycha. Dzieje się tak dlatego, że czeka na wzajemność, a kiedy jej nie otrzymuje, traci nadzieję. Jego gesty.
Mowa ciała mężczyzny jest trudniejsza do odczytania niż w przypadku kobiety. Najłatwiej interpretować znaczenie męskich gestów w oparciu o ogólną postawę oczu oraz postury. Mężczyźni są wzrokowcami, dlatego też sposób, w jaki patrzą, mówi wiele o ich prawdziwych intencjach oraz przekonaniach na temat drugiej osoby. Dlaczego właśnie postawa oraz oczy są kluczowe? Badania pokazują, że mężczyźni zdecydowanie częściej zmieniają pozycję ciała, a z kolei ich mimika jest bardziej powściągliwa. Mowa oczu natomiast niemal zawsze zdradzi prawdę. Oznaką zainteresowania jest także utrzymywanie kontaktu wzrokowego. Jeśli jednak po nawiązaniu pierwszego kontaktu mężczyzna opuszcza wzrok, być może nie ma jeszcze powodu do zmartwień. Z ewolucyjnego punktu widzenia zachowanie takie oznacza podświadomą obronę przed dostrzeżeniem w oczach poddania się. Kluczowe może być drugie spojrzenie. Wiele zdradzić może również uśmiech. Ludzki mózg potrafi odróżnić ten szczery, dodający oczom blasku, od wymuszonego. Serdeczny uśmiech to także dobry objaw. Pokazuje on, że mężczyzna czuje się w towarzystwie kobiety swobodnie. Podsumowanie. Samo zakochanie najczęściej kojarzy nam się z jakimiś emocjami, z pobudzeniem, dążeniem, z przeżywaniem i innymi efektami emocjonalnymi. Natomiast z drugiej strony jest ten element bardziej przyziemny, rozsądek, który również czasami dochodzi do głosu. Chyba jedynym problemem w stanie zakochania są tak zwane motyle w brzuchu, ale to nic innego jak efekty związane z burzą hormonalną w naszym organizmie, gdzie dopamina z kolei wywołuje poczucie szczęścia i euforii. Pierwsze wrażenie odgrywa istotną rolę w postrzeganiu drugiej osoby, dlatego że zapamiętujemy takie informacje na bardzo długi czas. A więc dlaczego odczuwamy inaczej stan zakochania w zależności od płci? Tu sprawa wiąże się w głównej mierze z biologią. Kobiety szukają zapewnienia i potwierdzenia tego, że dobrze ulokowały swoje emocje. Mężczyźni natomiast bardziej kultywują zasadę okazywania uczuć za pomocą gestów, a niekoniecznie słów. Delikatne kobiece gesty mogą być niezrozumiałe dla mężczyzn ze względu na ich tendencję do magnetycznego przyciągania i równie silnego odpychania. Natomiast w przypadku męskiej mowy niewerbalnej szczególną uwagę powinno zwracać się na oczy oraz uśmiech. To one są wyznacznikiem emocjonalnym, którego można być pewnym. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.